Jakiś nie wiem co.
Będą drifty, stunty.
Ciekawa rzecz. Spałem dwie godziny.
Ile?
Dwie godziny.
Dwie godziny spałeś. Ja spałem trochę dłużej, ale jest niedziela, nie wyspałem się.
Ej, ja w miarę.
Zobaczymy, zobaczymy za pół godziny.
No tego.
No dokładnie, zaraz gwoździa przybije i tyle będzie.
Nie no, już po jazdach to już.
A, olej trzeba do busa kupić.
O.
Nie ma oleju w silniku.
Ona płynie w moich żyłach, adrenalina. Daje kopa, nie zatrzyma, adrenalina. Ej, palone fajki w pięciu z bojarki, w domu latają po ścianach wiatki.
Pojarkę?
Ej, jestem wychowany.
Natomiast jest to dopiero drugie, mam nadzieję, że nie ostatnie nasze spotkanie.
We. Widziałeś to? No, tylko podkręcam obroty, zaraz to przytrenuję trochę i tam przykozaczę, nie? O, i hamulca nie mam nożnego. O, ale w porę się zepsuł. Nie mam hamulca. <laughs> Nie wiem, co się stało, ale, ale nie ma. Ale się zepsuł w porę. Może nie, jak kurde, na środku placu byłem. Dobra, zobaczymy, może stygnie się naprawi. Ale jeden no-hander wyszedł, co?
Ale ładnie, ładnie, no. Kurwa. Bez rąk sobie zapierdala elegancko.
<laughs> Czaro się nie czai. Ciekawe, czy hamulec mi się naprawił. Wiesz, jak tylko odstawisz na chwilę kłada i on może sam się naprawi, nie? <laughs>
Magia, nie?
No. Kurde, co z tym hamulcem? Klocki są na miejscu. O, działa, zagotował się płyn. Wiecie co, już miałem taką sytuację, jak biłem rekord na ośce. Prawie, no niemalże trzy kilometry na ośce pokonałem i zagotowałem płyn hamulcowy, nie zmieniłem go. I teraz widać, że trzeba jednak zmienić. A mam wysokotemperaturowy, bo specjalnie do Kawasaki. Jak sześć trzy sześć latałem, to, to kupiłem taki, no. Trzeba zmienić. Ale to jest świr, ty. Kurwa, na kładzie to jedno, ale na jednym kole zrobić to wiesz, to drugie, nie?
O, jak ładnie. <laughs> Nagrałem się teraz? Teraz tak. <laughs> Pierwsze pytanie nagrało się teraz? <laughs>
Ja tu nie pracuję, nie, nie wiem, o co ci chodzi.
trzy seta w dwusuwie i sześćdziesiąt kilo wagi. Patrz co robi, patrz. Siemano.
To nie pali gumy.
No? Co, chcesz łapy?
No.
No kurde, włączyłem kamerę, chciałem pokazać symulator, że się kręci i się przestał kręcić. No ja. Tam jest symulator jak coś. <laughs> sześćdziesiąt parę kilo wagi. Dobry świr.
Może to być szybki przejazd. Mamy tutaj fabryczną szperę.
Się śmieję, patrzę na chłopaków, równowagę utrzymujecie, a ja na cheatach na dwóch kołach napierdolę. <laughs>
Do przodu
Pa jak się młody cieszy, co? <laughs> Zaraz Szymon pójdzie tam na górę.
Ty też.
Ja też?
No.
Ja, ja się cykam. Jak wspomajęczy, to ja bym wszystkim wmawiał, że mam kompresor.
No.
Jak masz mało koni, to mówisz, że masz dużo, wmawiasz wszystkim, a jak masz dużo koni, to wtedy mówisz, a tam jeden dziewięć wtedy i...
Nagraj golfa, czwórkę.
Sida ma na masce.
Ma.
Gleczan postanowił połapać trochę kleszcze. Piękna sprawa, co? <laughs>
Mało opony tam ma. Pan z K T M-a.
Gleczan jakiś zdziwiony. <laughs> Dają na stuncie. O, czara już druty w oponie, elegancko się świecą. Zaraz będą iskry.
Fymy fy gada dobrze.
No. Ty no padać zaczyna. Chłopakom to nie przeszkadza w robieniu stopali.
Korzystają póki można.
Jeszcze klaszcze.